Premiera w czwartek piątego grudnia w National Geographic.
Święta i Nowy Rok w stylu History to pasmo programowe przygotowane właśnie przez ten kanał i tam zobaczyć będziemy mogli najpopularniejsze programy. Święta w stylu History to oczywiście najlepsze programy, takie jak Starożytni Kosmici, Fantastyczni Ludzie i Stworzenia, Dziwne Miejsca i jeszcze dziwniejsze wynalazki pojawią się w programie Pogromcy Tajemnic. Ponadto zobaczymy specjalny świąteczny odcinek Gwiazd Lombardu, w którym do Lombardu przychodzi wielu klientów. Jakie rzeczy przyniosą w tym bożonarodzeniowym okresie? To jednak nie wszystko. Morgan Freeman przedstawi największe ucieczki, a William Shatner odkryje niewyjaśnione tajemnice świata. Święta spędzić można w stylu History. Najbardziej popularne programy, odkrywanie tajemnic i spotkanie z prowadzącymi, których niektórzy pewnie dobrze znają. Wszystko to w grudniu na kanale History.
Czy w te święta uwierzysz
To się dzieje naprawdę.
w niewiarygodną rozrywkę?
Ten stwór jest bardzo
Bardzo wielki.
imponujący. Rozmiar się nie liczy. Maleństwo.
Przeżycie nie z tej ziemi.
Ludzki umysł tego nie ogarnie. Latające spodki, wampirze kałamarnice, robale zombie. Piłeś coś? Dziwne, fascynujące, straszne, po prostu nie do wiary.
Święta w stylu History od poniedziałku do piątku o dwudziestej tylko na History Channel.
A dziś w Hitach z Dekodera to już wszystko. Jak zwykle bardzo serdecznie zapraszam na nasze kolejne spotkanie. I przypominam, że jeżeli któryś z programów, o którym mówiłam, nie jest dostępny w Państwa domach, to zapraszam na stronę w w w kropka toya kropka net kropka p l. Proszę odszukać tam elektroniczne biuro obsługi abonenta i bardzo szybko załatwić można wszelkie formalności, aby cieszyć się pełną gamą programów oferowanych przez Toya. Za dzisiaj pięknie dziękuję, życzę spokojnego, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia.